Proszę Państwa, wyśmienity egzemplarz dwuzłotówki dziewiętnastego roku serii dwucyfrowej. Stan dwa plus, przy czym to jest piękne dwa plus. Zanim zacząłem robić film, staram się wypatrzeć przyczynę takiej oceny. Proszę Państwa, jest to z trudem zauważalny ślad zgięcia pionowego, przy czym trzeba odpowiednio złapać równoległe światło, żeby zobaczyć, jak się ono rysuje. O, proszę bardzo. Widać tutaj na prawo od dołu koła biegnące ku marginesowi, ku górze. I ono dalej też jeszcze przy kole jest, tylko tutaj trzeba odpowiednio złapać światło, proszę bardzo. Proszę Państwa, zgięcie naprawdę niemocne, delikatne. Poza tym banknot wyśmienity, jeszcze ze złamaniem tylko prawego dolnego narożnika, ale złamanie takie, że praktycznie bez kreski pod światło, także to jest takie mocniejsze zgięcie. I dolny prawy również z takim nadgięciem, ale już nie mocnym. Tutaj garb powinien być bardziej widoczny pewnie od strony rewersu. E, oglądając papier, wszystko naturalnie. Tu miejscowe jakieś drobne zabrudzenia na powierzchni, ale bardzo nieznaczne, delikatne. Górny narożnik, minimalna niedoskonałość, ale weźmy pod uwagę, jak mamy duże powiększenie na całym monitorze. Podobnie na dolnym, proszę Państwa, jednocześnie te drobne przybrudzenia takie narożników, czy ich delikatne takie zagięcia świadczą o tym, że to jest wszystko w pełni naturalne. Znakomita sztuka ze starego zbioru, egzemplarz niekonserwowany, spokojnie przez kilkanaście lat czy kilkadziesiąt lat leżący w zbiorze. Kolekcjoner, który sprzedaje u nas teraz swoją kolekcję, zaczął zbieranie banknotów w latach siedemdziesiątych. Dwójka to już wyższy, nie ten najniższy nominał wprowadzony po reformie Grabskiego i w ładnych stanach naprawdę rzadki banknot. Tu widzimy jeszcze może minimalne, drobne przebarwienia tego papieru, ale po skontrastowaniu w bardzo ostrym świetle, w którym to staramy się tutaj Państwu prezentować. Spróbujmy, czy ten zgięcie się łapie, a z drugiej strony nie. Proszę Państwa, naprawdę lekkie zgięcie, w pełni naturalna, przepiękna dwójeczka dziewiętnastego roku. Zdecydowanie polecamy, gdyż o takie banknoty jest już niesłychanie trudno w tej chwili.